Part drugi. <laughs> No muszę, tak jak mówiłem, dzielić, no bo inaczej się nie da. Weźmy sobie jednak zwartą defensywność. <laughs> Defensywność. Yy, bo to co to jest? Seria asyst. Mm, mm. Przyda się, ale jeszcze nie teraz może, co? Bo, no nie, nie teraz. Dobra, wychodzimy i mamy pięć minut. Yy, unikaj grania ławki, poprawa. Dobra, no i wszystko wiemy. Oj, to będzie przygoda, nowa przygoda. <laughs> Okej, siedemnaście lat mamy. siedemdziesiąt overalla w ogóle, i co mnie dziwi, bardzo dziwi. No i chłop, chłop. <laughs> Dobra, nie żartujmy sobie tak z trenera. Um, nasz trener będzie miał dla nas jakieś rzeczy, cele. Dodaj ćwiczenie. Yy, musimy tu coś zrobić i, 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 i. Ja nie wiem jak to, <laughs> co, ale dobra, weźmy sobie, pójdźmy w obronę. Yy, to weźmy, pójdźmy w to, co najlepsze. Yy, może być trening gry w obronie, ok. O nie, poczekaj, nie, jeszcze nie. Yy, mam, mam, mam. Trzeba teraz dribbling, w dribbling pójść. Aha, czyli możemy tu jeszcze. No to pójdźmy jeszcze na to. <coughs> Sorry za mój kaszel, ale znowu troszkę, znaczy troszkę mnie rozłożyło. Dobrze, i weźmy sobie może podanka, bo ja podanka będę tu robił, oj, będą asysty, ja będę tu szedł tak w asysty, że zobaczycie, o co mi chodzi za niedługo. Bo ja sobie sam robiłem y, już karierę, no i powiem wam, asysty, miałem dużo asyst. I go, goli miałem ma mało, no ale jak na obrońcę to dużo, z dziesięć, siedem, jakoś tak, w całym sezonie. Dobra, o nie, jestem na ławce, szlak. Następne ćwiczenie i lecimy, słuchajcie. Jak parady bramkarskie? Przecież ja nie chcę pa... Dobra, tu nie ma parad bramkarskich. No i git. <laughs> No kurczę, mówię, co? Oj, oj, oj. Joj, joj, joj. Anson, no be, <laughs> zdążyłem wcisnąć Robinsonanadę i mi zaliczyło to jako Robinsonada. I teraz się nie udało. Zwaliłem troszkę. Dobra, ale lecimy. Tempo też będzie, widzę, trzeba poprawić. Ależ wyczyściłem. Sorry, ale treningi trzeba grać na początku. No i lecimy. Łatwo z wami.
O mamo, no weź już nie kiwaj. I tak nic nie zrobisz. Sorry. Dobra. Teraz możemy go odpuścić, chociaż Ziętala nigdy nie odpuszcza. No właśnie. Teraz Den Hart obronił akurat. I wślizg, i siatka, i Ziętala. <laughs> Przepięknie. Tak to ma wyglądać. No i znowu trzeba... Kurka, co jest grane? Parady bramkarskie. No, co jest? Coś się zbagowało z Fifą. Nowa FIFA i się zbagowała. Nie no, świetnie. O! Teraz jeszcze trzeba strzelić. Ej, no faul, faul, panie sędzio! Panie sędzio, kalusz jesteś. Nie ma pan... No idź! Ja, no nie wierzę. Sorry za to, co ja teraz zrobiłem, ale mnie to wkurzyło. Ja cię kręcę. Mnie to wkurzyło, że jak ja zrobiłem, na mnie zrobił chłop taki faul, to nie było faulu, a jak ja zrobiłem lekki faul, to był. No, no teraz nic nie trafiam praktycznie, ale bo ja nie mam strzału dobrego, no wiecie o co chodzi. Po co ty wybijałeś, proszę pana? Yy, kończymy zaraz odcinek yy, i będzie yy, odcinek trzeci w jeden dzień, sobota ogólnie, bo nagrywam to w sobotę wieczór. Tyle odcineczków. Gol! Wreszcie trafił zawodnik. Dobra. Yy, widzimy się w kolejnym odcinku. Bye, bye!